Witajcie kochani, popołudniową porą. Byłam w szperaczku. Kupiłam sobie tylko jedną, jedyną sukienkę, tunikę. Bardzo wieje, więc założyłam sobie moją apaszkę na głowę, żeby troszkę się ochronić. Idę do domku trasą śmietniczkową, może coś się trafi. Szału dzisiaj w szperaczku nie było. No i może nawet lepiej, bo nie wydałam znowu jakichś pieniążków, więc idę spokojnie do domku. Ok, moi drodzy, to jest moja zielona tuniczka. Doszłam do wniosku, że tu będzie najlepsze światło, żeby ją pokazać. Ona jest taka zapinana na guziczki. O, i ma takie kieszonki. Z boku taki fifroczek. No i tak to się prezentuje. Mogłaby być tutaj. Nie, dobra jest, tylko ja ją tak nie dopinam na wszystkie możliwe sposoby. Kurczę, żeby tak sobie nie zasłonić. A, tu jest na stujeczce, ma takie wojskowe kieszonki. Zawsze chciałam mieć taką sukienkę. Więc no chyba mi się udała. Taka. Ten zielony jest troszeczkę taki, nie taki wyblakły, jak pokazuje aparat. On jest taki mocniejszy, taki trawiasty. Ale no, tak to wygląda. Można sobie podpiąć na guziczki. Fajny materiał. Jestem zadowolona. No i to jest ta moja bluzeczka pod spodem, którą kupiłam <clears throat> sobie do tej sukienki. Już sobie ściągam. Się tutaj negliżuję przy Was. A nie, nie negliżuję. Jest czarna, zwykła podkoszulka za 5 zł. Fajny ma ten dekolcik. Do wszystkiego pasuje, do jakiejś flanelowej bluzki, na sukienkę, pod sukienkę, do jeansów. No, roboczy taki zestaw, zawsze przydatny, zawsze potrzebny. Jeszcze sobie może przymierzę moją panterkę z wczoraj, bo mam taką ochotę. A wiecie co? Byłam dzisiaj u pani doktor i pani doktor mówi, że ja wyglądam jak nastolatka. Ja tego nie widzę, ale w tej sukience i w tych glanach to ona po prostu nie zwróciła uwagi na twarz i myślała, że jestem taka gówniara. No dobrze się tak odmłodzić, nie? Fajnie, nie? Odmładzajcie się, dziewczyny. Odmładzajcie się jak możecie. Z ciuszkami, kosmetykami, czym się da.
No i to jest ten zestaw, w którym byłam u pani doktor. Tak mnie oceniła, że wyglądam jak nastolatka. Widzieliście go wcześniej, bo już pokazywałam. No tak, nie najgorzej to wyszło. Do tego mam takie fioletowe glany. Mam zdjęcie, bo zrobiłam sobie w całości. Zaraz będzie wrzucone po tym kawałku filmiku. No, a tu jest moja panterka czerwona, wczorajsza, za 5 zł. Można sobie ją tak fajnie włożyć. Akurat mam getry dzisiaj i tak, ale w ten sposób. Spódnica jeszcze by mi się przydała. No, nie lubię w samych getrach chodzić, ale panterka jest super. Do wszystkiego założysz, na golf. Ja akurat założę na tą samą bluzkę, na której miałam tą zieloną. A, i ta zielona sukienka kosztowała 20 zł. Jeszcze mam cenówkę nieurwaną i firma jest My Sweet, nie, My Style Life. Eleczka. No, taka fajna. No i to właściwie wszystko. Myślę nad moim chopkiem, jak go wypełnić, żeby był mięciusi. Bo to właściwie trzeba zrobić taki korpus, nie? Moje drogie. No, z tym odmładzaniem to tam troszkę przegięłam, prawdę mówiąc, bo nie trzeba się odmładzać tak na siłę. Fajnie tam dbać o siebie oczywiście, jakieś kremy, serum, maseczki. Bardzo fajna jest maseczka, powiem Wam, z Biedronki, z opuncji. Opuncja, olejek w ogóle on jest drogi, bo kosztuje w granicach 50 zł, ale bardzo fajnie, podobno na zmarszczki robi. Ja sobie muszę tutaj gdzieś poprawić trochę. No niestety stosuję różne metody, ale chomiczki nie chcą zejść. Ale stosuję ten olejek z opuncji i wydaje mi się, że mam ładniejszą cerę. I tu mam takie przebarwienie. To już chyba trzeba laserem zrobić, bo tego się nie da wyciągnąć żadnymi kosmetykami. I ta maseczka z opuncji kosztuje złoty 70 w Biedronce. Bardzo fajna buzia po niej jest.
Aha, i co ja miałam mówić? Miałam mówić o odmładzaniu się. No, odmładzajmy się tak, żeby się dobrze czuć. Jedzmy zdrowo najlepiej i trochę ćwiczmy, trochę się ruszajmy. Nie przesadzajmy, bo nic na siłę. I jeszcze, co miałam mówić? Kurde, zapomniałam sobie. A, i starzejmy się z godnością. Jak tam zmarszczka wyjdzie, to niech już będzie. No co poradzimy. Jak wam przeszkadza, to idźcie do gabinetu i ją usuńcie. A jak nie, to ją trzymajcie i dbajcie o nią, bo to jednak jest pokazana linia waszego życia, że coś się działo i się pojawiła. Ja zauważyłam, że mi się robią zmarszczki, jak śpię na brzuchu. Widzicie, chyba jak śpicie na poduszce i robi się tak, to te zmarszczki, widzicie, tu zostają takie. I tu też. I rano się budzę i mam tu takie wgniecenie, bo śpię tak. I to ono jest tu i tu przez pół buzi. I wiem, że będę tu miała taką zmarszczkę i ona będzie brzydka. I będę wiedziała, że powstała z leżenia na brzuchu. No to tyle, moi drodzy. Nie mam się już czym pochwalić. Stwierdziłam, że następny filmik z Lumpex Damy to będzie o butach. O butach zimowych, bo letnie mi już Andrzejek schował do szafy. Wsadził na pawlacz i nie ma. Nie ma. Zimówki uratowałam. Powiedziałam, że zimówek mi absolutnie nie może ruszać i parę takich jesiennych butków. Więc następnym razem Wam pokażę. To tyle, moi drodzy. O, widzicie, tam na górze to też mam jakieś swoje skarby pochowane na szafie. Też jakieś buty pewnie mi schował. Niedobry łobuz jeden. Albo kilimy leżą. Chyba kilimy. No, nieważne, nie będę zaglądać. Dobra, no to miłego popołudnia, wieczoru. Składałam Wam już życzenie na weekend, więc już nie przesadzam. Bawcie się dobrze. Pozdrawiam serdecznie.